Święta, święta i po świętach, a ja muszę przyznać sobie rację. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, jaki rodzaj oprocentowania wybrać przy kredycie hipotecznym. Zmienne czy okresowo stałe.
No tak, nie ma. Zaciągnięcie kredytu ze zmiennym oprocentowaniem wiąże się z ryzykiem wzrostu stóp procentowych. Z drugiej strony rata kredytu z oprocentowaniem okresowo stałym w momencie spadku stóp procentowych może być zawyżona w stosunku do oprocentowania zmiennego aktualnie obowiązującego na rynku. Kredyt hipoteczny to zobowiązanie długoterminowe. Możesz zmienić oprocentowanie ze zmiennego na okresowo stałe. Możesz refinansować kredyt, to znaczy przenieść do innego banku. Przenosząc kredyt, musisz pamiętać o posiadaniu zdolności kredytowej.
A czy zawsze mogę refinansować kredyt?
No nie zawsze. Przy zakupie nieruchomości od dewelopera w budowie nie możesz refinansować kredytu. Żeby refinansować kredyt, nieruchomość musi mieć założoną księgę wieczystą i wpisaną hipotekę.
A Ty jaki rodzaj oprocentowania wybierasz?